Cześć, witam Was na Gała TV, Jakubowaty, to znowu ja w nowej serii. Pogadajmy sobie o futbolu, tak tą serię nazwałem. Razem ze mną Kacper. Na Skype'ie jesteśmy, ponieważ Kacper jest z Bielska Białej. No i co, no trzeba tak jakoś pogadać o tym futbolu. Dzisiaj mamy dwa tematy. Pierwszy to jest oczywiście losowanie półfinałów Ligi Mistrzów, a no drugi to jest ten kontrowersyjny awans Ruchu Chorzów do pierwszej ósemki. No to może zacznijmy od naszej krajowej ligi. Kacper, powiedz coś o tym, bo z tego co wiem, to jesteś kibicem Podbeskidzie, no a jakby nie patrzeć, właśnie Podbeskidzie ta sytuacja dotyczy.
Tak, no jestem trochę rozczarowany zachowaniem Lechii.
No a powiedz tak, bo nawet nie patrzyłem, o co tam poszło, ponieważ skupiłem się jakoś bardziej na Wiśle Kraków, że oni nie awansowali, ale powiedz w ogóle, czego dotyczyła ta, jakby nie patrzeć, chora sytuacja.
No bo w ostatniej kolejce rundy zasadniczej Lechia grała z Ruchem Chorzów.
No.
No i Lechia wygrała ten mecz 2-0.
No.
Podbeskidzie grał z Termalicą i też go wygrał.
I też wygrało. No i to byłby awans Podbeskidzia.
I bilans bramek był taki sam.
No.
I zadecydowała tabela fair play.
Aha.
Czyli wiesz, czerwone kartki, zachowanie.
Znaczy, no to rozumiem, ale z tego co wiem, to na początku Podbeskidzie było w tej pierwszej ósemce, dopiero potem to się coś tam zmieniło.
Tak, tak, tak. I Ekstraklasa jako, wiesz, cała firma
No. No. No rozumiem.
poszła do trybunału tam jakiegoś, kurde.
Z PZPN.
Tak. I chcieli wybadać tą sytuację, nie?
No.
Bo Lechia kłóciła się o ten punkt. Bo wiesz, odjęli jej za niepłacenie zawodnikom i tak dalej.
No i co? I dodali im potem.
Dodali im w piątek przed kolejką, nie?
O matko boska.
Ostatnią. I Lechia później złożyła rezygnację z tego punktu jakby.
No.
I w tym momencie Lechia, Ruch i Podbeskidzie miały po 39 punktów i zadecydowała mała tabelka.
Mhm. Co ty gadasz? O kurczę.
Czyli mecze pomiędzy nimi.
No. A to jest, znaczy nie no, o ile wiem, to pomiędzy, no to może jeszcze decydować, ale powiadasz, że poszli do tego PZPN-u i ten protest im tak jakby odrzucili, tak? A punkt Lechii dodany nie wiadomo skąd, tak?
No tak.
No to widać, że Polacy, chora sytuacja moim zdaniem, ale no jakby nie patrzeć, ale takie sprawy nie mają miejsca, czy to na polskich boiskach, czy na zagranicznych.
Tak, tak.
Prawda jest taka, że sytuacja jak najbardziej chora, a tak naprawdę nie wiadomo, co się tutaj tak naprawdę stało.
Punkt nie wiadomo skąd i prawda jest taka, że Podbeskidzie jest pokrzywdzony i musi grać z nami w grupie spadkowej, a Ruch sobie dostanie więcej kaski za grę w grupie mistrzowskiej.
Oczywiście. Tak.
No i prawda jest taka, że i tak pewnie zajmą tam ostatnie miejsce, bo z taką grą Ruchu Chorzów raz zwycięstwo, raz porażka, to nie wierzę, że oni zajmą jakieś wyższe miejsce niż siódme, tak więc mówię paranoja. A tak to przynajmniej mogliby dostać baty może, znowu jakiś karny niestrzelony z Wisłą Kraków. Kto wie, ja byłbym za.
Kto wie, kto tak. No wiesz, no tu jest różnica kasy, no.
No.
W grupie mistrzowskiej dostają po milion, w spadkowej dostaną po pół, nie?
Czy... No tak, ale ja jestem ciekawy, kto ma ten budżet większy, czy to Podbeskidzie jednak ma, mimo że ma tam jakiegoś podobno sponsora, to jednak to Ruch Chorzów zawsze miał tą jednak jakąś kasę na zapleczu gdzieś, ale mieli.
No tak, ale wiesz, ostatnio miasto dołożyło im 18 milionów.
O nie, to jest za dużo zdecydowanie. To jakby miasto płaciło na Wisłę, to powiem wam szczerze wszystkim, że Wisła byłaby już dawno mistrzem Polski, no ale mówiłem o tym tam w którymś odcinku moich przemyśleń, że chore sytuacje, chorzy ludzie rządzą polską ekstraklasą.
No. Ładnie.
No ale tak szczerze mówiąc, to zastanawia mnie jedna sytuacja, bo jako że jesteś kibicem Podbeskidzia, rozumiesz, no to powiedz ty mi, bo na początku rozumiem, euforia, jesteście w pierwszej ósemce, kosztem oczywiście naszym, Ruchu Chorzów.
Tak?
Powiem ci, znaczy no wiadomo było, że Wisła po remisie z Zagłębiem i tak do tego nie awansuje, ale <laughs> kurczę, powiedz ty mi w ogóle jak żeś zareagował na to, że euforia Podbeskidzia jest w pierwszej ósemce, a nagle jesteście w grupie spadkowej, powiedz, bo ja jestem ciekawy, jak się musi czuć taka osoba, która właśnie takiego czegoś doświadczyła.
No wiesz, ja byłem akurat na tym meczu z Termalicą.
No.
Nie ukrywam, <laughs> śledziłem mecz Wisły.
<laughs> No rozumiem.
Cieszyłem się po golu Zagłębia.
No rozumiem, bo to jednak walczyliśmy razem o tą pierwszą ósemkę.
No. Cieszyłem się po tym golu Zagłębia.
No.
No i była wielka euforia na stadionie.
Oczywiście, oczywiście. Ale powiem ci, że gdyby nie błąd sędziego, to bylibyśmy w tej pierwszej ósemce, bo tam ta druga bramka dla Wisły była nieuznana. A z tego co ja wiem, to raczej tam spalonego nie było, tak więc no umówmy się, ale PZPN chyba naprawdę karty rozdaje w polskiej lidze.
No, tak. Dla mnie ta reforma w ogóle jest bez sensu z tymi grupami, no bo to takie.
No. A to już mniejsza o to, bo to każdy wie, że to jest bez sensu, bo tak naprawdę nie wiadomo, o co gramy, bo przykład poprzedniego sezonu, Legia wygrywa rundę zasadniczą z jakąś tam mega przewagą i nagle okazuje się, że mistrzem Polski zostaje Lech Poznań, który ten sezon miał tak kompletnie dziwny, że nawet nie wiedziałem, że oni będą w stanie jeszcze tego mistrza wygrać, a proszę bardzo w playoffach ładnie, pięknie.
Tak. No.
Ale to jest wszystko związane z tą Wiesz, z tą różnicą, że się dzieli to wszystko na pół, a 2 lata, no też w zeszłym sezonie była taka posrana sytuacja moim zdaniem, że Cracovia wygrała chyba wszystkie mecze w playoffach i gdyby nie podział punktów, to byłaby na czwartym miejscu, rozumiesz, no to paranoja była, a tutaj proszę.
No,
Musieli zająć dziewiąte miejsce, bo byli w grupie spadkowej. No, dla mnie chora sytuacja, ale powiem Ci, że naprawdę dziwnie z tym Podbeskidziem, co nie zmienia mimo wszystko faktu, że chyba Zagłębie, znaczy nie Zagłębie, tylko Ruch Chorzów, tą formę miał delikatnie wyższą. Myślę, że co najmniej na początku sezonu, bo pamiętamy to magiczne 6-0 z Wisłą Kraków u siebie, to już takie głupie gadanie, ale no widzisz, ale powiem Ci, że druga część sezonu zasadniczego Podbeskidzie miało naprawdę bardzo dobrą i ja nie rozumiem, jakim cudem nie weszli do tej pierwszej ósemki.
tak. No to byłem na tym meczu, byłem. No.
Naprawdę, mimo że Wisła miała no, fantastyczną końcówkę, wszyscy wiemy tutaj, o co chodzi, że te trzy zwycięstwa z rzędu, no ten remis z tym Zagłębiem, ale tutaj mimo wszystko nikt chyba do końca by nie uwierzył w to, że weszliśmy do tej pierwszej ósemki. Może to i lepiej, że nie weszliśmy, bo przynajmniej nie będzie głupiego gadania, że Wisła znowu wszystko przegra. A tutaj walczymy tak naprawdę tylko o utrzymanie, no a prawda jest taka, że chyba kandydatów do utrzymania znamy. Znaczy do spadku znamy, bo Górnik Zabrze na pewno i myślę, że rozegra się to między Śląskiem Wrocław a Górnikiem Łęczna, bo innej <laughs> opcji tutaj nie ma. Ale a czy Termalica się utrzyma, myślę, oni potrafią jednak zagrać jeden dobry mecz i który, wiesz, prawda jest taka, że w tym momencie 3 punkty w polskiej lidze dają tak naprawdę niesamowite możliwości, bo pragną, chociaż no, sytuacja z ostatniej chwili, tak?
No a jeszcze jest Termalica. Trzyma?
Wisła wygrywa 3 mecze z rzędu i z drużyny, która jest w strefie spadkowej, robi się drużyna, która walczy o pierwszą ósemkę, no umówmy się, ale to jest co najmniej dziwne.
No tak.
W Hiszpanii takie coś nie miałoby miejsca, bo tam są takie, wiesz, różnice, że tam nawet 3 punkty, okej, awans jedno, dwa miejsca się zdarzy, ale nie w Polsce. Tutaj jedno zwycięstwo, jesteś 10 miejsc wyżej, tak więc to mówię, paranoja.
Dokładnie, dokładnie.
No, dobra, to zajmij...
A tak wracając do tej sytuacji z tym awansem czy nie awansem Podbeskidzia, to właśnie byłem w poniedziałek u dentysty i tam się dowiedziałem, że jednak
No, mów. Mhm. O, to jeszcze u dentysty.
no, jednak nie mamy tego awansu.
No to dobrze jest. Dobrze, to teraz przejdźmy może do Ligi Mistrzów, bo mówmy się, jest to temat może troszeczkę na większą skalę niż Polska Liga. Jakiś czas temu zrobiłem odcinek o ćwierćfinałach Ligi Mistrzów, to jak chcecie, to sobie obejrzyjcie, tam będzie link w opisie. No ale powiedz ty mi, bo chyba główni kandydaci do zwycięstwa, czyli i Barca, i PSG, tak naprawdę pożegnały się z tą Ligą Mistrzów.
Tak. Osobiście jestem kibicem Barcelony.
No ja też, no to...
No i jestem trochę rozczarowany tym.
Znaczy powiem ci tak, wszystko, cała zła seria Barcy zaczęła się po El Clasico. Widziałeś, że oni tam nie byli w stanie biegać w pewnym momencie, to wyglądało gorzej niż Wisła Kraków z najgorszej swojej dyspozycji.
Tak. O, od 60 minuty już praktycznie nie biegali.
Tak, bo strzelili bramki, myśleli, że mają mecz ustawiony, a tu proszę jedna, druga bramka i dziękuję bardzo Real, który gra w dziesiątkę, rozklepuje Barcelonę na Camp Nou.
Tak,
Moim zdaniem podnieść się po czymś takim, to już jest ciężka sprawa. Potem ten mecz z Atletico, stracona bramka, no i chyba zgodzisz się ze mną, że gdyby nie czerwona kartka na Torresa, nie byłoby o czym mówić przed drugim meczem.
tak.
Natomiast ten drugi mecz zagrany fatalnie, co nie zmienia faktu, że karny Barcelonie się należał. No i gdyby wtedy ten karny był wykorzystany, no to umówmy się, ale Barcelona grałaby z Atletico w dogrywce i kto wie, jakby się to potem potoczyło.
Ale Iniesta też powinien dostać czerwoną kartkę.
A czy to tak, no to też nie ukrywam wątpliwości, bo to celowe zagranie ręką w polu karnym.
No,
Ja nie wiem, jak ci sędziowie nie dają tych czerwonych kartek. Ja nie wiem, czy oni nie chcą po prostu, żeby było 5-0, czy nie chcą, żeby, nie wiem, żeby był ten cały ból dupy internetowy, że o, kartkujesz Barcelonę, jesteś śmieciem.
tak.
Nie, to się powinno tępić. Sędzia jest poza tym. Nawet jeżeli cały internet będzie zwalał na niego winę, to przecież to jest jego decyzja. On odpowiada za to, żeby ten mecz był jak najbardziej przejrzysty i czysty, a nie ogarniam sytuacji, gdzie Iniesta zagrywa celowo ręką w polu karnym i tak naprawdę nie ma czerwonej kartki. No. Suarez za coś takiego dostałby zawieszenie na pół roku, a Iniesta no, nie zszedł nawet z boiska, więc o czym my mówimy?
<laughs> No tak. Tak, tak.
No. Tak samo PSG. Wydawało się, że sezon kosmiczny, bo jakby nie patrzeć, to mistrzostwo we Francji to już ho, ho, jak da...
No. Wczoraj wygrali 6-0 z
No to tak, ale...
AN.
Czekaj, bo mi kamerę rozłączyło. No, słyszysz mnie? No to dobrze, no to słuchajcie, mamy mały kłopot techniczny, nie będzie mnie widać, ale myślę, że to, co chcemy wam przekazać, zostanie przekazane.
Słyszę, słyszę.
Mówię, to jest pierwszy odcinek z tej serii, myślę, że następny już będzie dużo lepiej wyglądał niż ten.
Tak.
O. I cześć. O, działa. No, wracając do tematu. Wiesz, PSG zapewniło sobie to mistrzostwo Francji ho, ho ile lat temu. Rozumiesz? Trafiają na Manchester City, który, umówmy się, nigdy nie grał w ćwierćfinale Ligi Mistrzów.
Nie, nigdy nie grał w półfinale chyba.
No, znaczy w ćwierćfinale też nigdy nie grał, to był pierwszy raz, rozumiesz?
Tak? O,
Tak, no bo dwa razy wcześniej to była ta 1/8 magiczna z Barceloną i za każdym razem tam odpadali.
aha, aha.
Teraz wiesz, trafili na prostszego rywala w 1/8, w ćwierćfinale trafili na PSG. Wiadomo było, że to będzie zacięty mecz. W pierwszym meczu 2-2, no nie? Ale w tym drugim meczu City dużo lepiej niż PSG.
Tak.
Co nie oznacza, że Aguero karnego nie wykorzystał, to już swoją drogą, ale
Tak, no ale umieli się po tym podnieść, że nie załamali się tym. Nie?
znaczy rok temu, kiedy City grało w 1/8 też Aguero nie strzelił karniaka w sytuacji, w której City potrzebowało tej bramki, nie wiem jak ryba wody, tak? Potrzebowali tej bramki tak bardzo, a wtedy Marc-André ter Stegen no, obronił to w piękny sposób, a nagle się nam okazuje, że nie wiadomo, co się dzieje i tak naprawdę City jest w półfinale Ligi Mistrzów. Jeszcze parę miesięcy temu uznałbym to za co najmniej głupi żart, że City będzie tak wysoko, ale w tym momencie to jest fakt i naprawdę zapowiada się ciekawie.
Dokładnie. Ta para Real Manchester City, no, będzie dobry mecz.
Ale myślisz, że kto awansuje?
No, <laughs> tutaj nie wiem. Serce mi mówi, że Manchester City, tak? Bo jestem za Barceloną. Nie lubię Realu Madryt.
Ale rozum podpowiada Real Madryt.
Ale rozum odpowiada Real Madryt.
No właśnie, kurczę.
No, bo to jednak jest drużyna lepsza.
Wiesz, gdyby Benitez był trenerem Realu, to by <laughs> to nie wiem, co oni by tu jeszcze robili. To by po tym Wolfsburgu odpadli, bo a umówmy się, że Wolfsburg też był bardzo blisko.
Tak.
Bo to też trzeba podkreślić, wygrana 2-0 w pierwszym meczu, potem jakby obniżka formy, ale czego oczekiwaliśmy od Wolfsburga, tak wygrali ten jeden mecz i tak naprawdę to było wszystko 100% ich możliwości. Szkoda, że tak to wszystko wyszło, ale no rozumiemy, tak? Nie możemy oczekiwać od nich nie wiadomo czego, kiedy grają z drużyną taką jak Real Madryt, która wbrew pozorom coś potrafi i to nie jest tylko Cristiano Ronaldo, ale też wielu innych świetnych piłkarzy, dlatego powiedzmy sobie szczerze, ale Real Madryt był zdecydowanym faworytem i mimo potknięcia w pierwszym meczu dali radę. No, nie tak jak Barcelona, że sobie odpadli i do widzenia i nie wiadomo w ogóle, jak to teraz z nimi będzie, ale Real faktycznie teraz wygląda bardzo mocno. No i mi tak samo serce mówi Manchester City i myślę, że to za tą drużyną będę trzymał kciuki w tym meczu, ale jednak rozum mówi Real Madryt i to w tym momencie jest chyba największy kandydat do w ogóle do zwycięstwa w Lidze Mistrzów.
No. No, dla mnie Atletico.
Czy powiadasz, że ktoś z tej drugiej pary wygra?
Tak.
Atletico Bayern?
Mhm.
Znaczy powiem Ci, że Bayern w tym sezonie nie wiem, co robi. Mimo wszystko. Jakby na to nie spojrzeć. Męczyli się z Benficą. Grają jakieś nie wiadomo co. Te zwycięstwa oczywiście w lidze mają, ale to nie są jakieś dobre zwycięstwa, jakieś piękne, wysokie, tylko grają jakieś coś. Nie wiadomo dokładnie co. Wygrywają ledwo albo remisują. No, ja rozumiem, że to jest koniec Guardioli w Bayernie, że on w przyszłym sezonie będzie trenerem City i tak dalej, ale nie wyobrażam sobie sytuacji, w której Bayern miałby z Atletico jednak przewalić, bo powiem Ci, że Diego Simeone ten sezon Atletico zaczęło średnio, ale potem faktycznie doszli do dobrej dyspozycji i powiem Ci, znaczy może się powtórzyć sytuacja sprzed 2 lat, kiedy Diego Simeone święcił triumfy w lidze. Oczywiście teraz Barca ma 3 punkty przewagi nad Atletico. No to jeszcze się wszystko może zdarzyć, bo do końca jest tam 8 chyba kolejek albo 7.
Tak. Mhm.
No i wiesz, rozumiesz, no Simeone jest dobrym trenerem, jako że Atletico ma teraz w miarę dobrą sytuację kadrową, wróci Torres na te mecze z Bayernem, nie ukrywajmy, to jest jeden z podstawowych zawodników tej drużyny. Mają takich piłkarzy przecież jak Vietto, Correa, Koke i paru innych dobrych.
Godin.
To?
Godin.
Godin też jest przecież. W bramce mają Oblaka, tak więc umówmy się, ale wygląda to całkiem w miarę dobrze, powiedziałbym szczerze, a tak naprawdę no nie wiem tutaj jak mamy interpretować. Serce podpowiada Bayern Monachium, ale jednak rozum, a rozum nic mi nie podpowiada. Rozum jakby chodziłoby tutaj tylko, wiesz, jakby to był mecz towarzyski, to bym powiedział, że remis, ale albo w lidze mecz, ale nie jestem w stanie odpowiedzieć. Być może na Allianz Arena będzie remis, ewentualnie minimalne zwycięstwo Bayernu, ale na Calderon moim zdaniem będzie też ciekawie. Myślę, że tam Atletico jednak jest odrobinę mocniejsze niż na wyjazdach i tam powinno swój mecz wygrać.
Tak, no przypomnijmy, że Atletico Madryt w La Liga straciło tylko 16 bramek
No i to jest najlepsza statystyka.
w 32 meczach, więc to naprawdę jest, dla mnie to jest coś świetnego.
No to umówmy się, ale nie rozumiem, bo kurczę, wydawało się, że ta drużyna jest skazana na pożarcie po poprzednim sezonie, gdzie no niewiele brakło, a z trzeciego zaliczyliby czwarte miejsce.
No tak, było blisko.
No, no i wydawało się, że drużyna skazana na pożarcie, a tymczasem ni stąd, ni zowąd Walczymy o finał Ligi Mistrzów i jesteśmy realnym kandydatem na zwycięstwo, tak więc Houston, we have a problem, ponieważ nie wiemy, na co Atletico stać. O ile reszta drużyny jest w miarę przewidywalna, to Materazzi jak najbardziej nie.
Dokładnie, dokładnie.
No.
Więc ja typuję finał Atletico Real. No.
No, zobaczysz, że będzie Bayern City.
<laughs> No to się bardzo
<laughs> Ale powiem ci szczerze, ja się też szczerze ucieszę, ale wtedy myślę, że Bayern wygra Ligę Mistrzów, bo nie podarują sobie finału.
cieszę się szczerze.
Oni w finale potrafią spiąć tyłek i naprawdę zagrać dobry mecz. Chociaż z Chelsea im coś tam nie wyszło, ale to karne były, to karne to wiadomo.
No tak, ale później z Borussią wygrali, tak?
No tak, ale umówmy się, że Borussia wtedy to była jeszcze w miarę dobra drużyna poskładana. W tym momencie też grają jakąś dobrą piłkę, ale jak sobie przypomnę ten poprzedni sezon w wykonaniu Borussii. Znaczy, ja osobiście nie lubię ani Bayernu, ani Borussii, ponieważ znaczy ogólnie nie interesuję się Bundesligą, ale jak już za kimś mam trzymać w Bundeslidze, to jest to Schalke Gelsenkirchen, ze względów takich, że oni kiedyś tam z Wisłą grali i dostali w pierdziel u siebie 4-1 i z grubsza z tego im kibicuję, <laughs> ale nie, mówię, to tak nie lubię ani tej, ani tej drużyny, ale jak już mam typować, to myślę, że mimo wszystko jednak Bayern tutaj będzie, jak będzie w finale City, to Bayern, a reszta to się zobaczy.
<laughs> Tak.
Dobra, Kacper. No to co, może tym ładnie zakończymy ten odcinek. Słuchaj, dziękuję Ci za w ogóle propozycję współpracy, bo wiecie lub nie, to właśnie Kacper zaproponował tą współpracę jakiś czas temu. Dzięki za tą propozycję, myślę, że fajnie to wyszło. Następne odcinki już niebawem. Tak więc do zobaczenia na YouTubie.
Do zobaczenia, cześć.
No i dziękuję, żegnam się z Wami, cześć.